Ahoj widzowie, z tej strony Primax i witam was w drugim dniu, w dniu, tak, w jakim drugim dniu? W drugim odcinku, w dniu, tak, drugi odcinek w dniu, właśnie nagrywam, boję się trochę, bo się właśnie ciemno robi i dziś nagrywamy Don't Starve, jak właśnie możecie widzieć, nagrywamy Don't Starve, bo dosyć dawno tej gierki nie było, a naprawdę pamiętam, jak ona mi się podobała, to tak sobie pomyślałem, że fajnie było, gdybym w nią zagrał, jest już późno, bo jest 21:30, ale fajnie. I dzisiejszym tematem odcinka, co możecie już wiedzieć po nazwie tak naprawdę, jest znowu przenoszenie bazy. Tak, znowu będziemy przenosić bazę dokładnie w to miejsce, bo tak sobie wyobraziłem, że tu będzie ognicho i tu będzie takie murki iść i to będzie naprawdę lepsze, bo tu tak dziwnie, to by było trochę dziwniejsze i gorsze według mnie. Możemy to podnieść, zjeść od razu. O. I dziś właśnie będziemy ogarniać sobie tą baziorę, więc rozwalamy. Wow. Rozwalamy to tu. Mamy pełno kamieni. Czy my możemy zrobić to ognisko? Nie. Ja potrzebuję więcej kamieni, więc co ludzie, do roboty idziemy kopać. I właśnie ogarnąłem. Oj. Coś mnie przerywa. Już na zimę mam itemy na czapkę. Tak. Czy ja ją już nawet zrobiłem? Już nawet nie pamiętam. Ale tak, udało mi się to ogarnąć. Wow. Czekajcie. O, jak widzicie, be full i ten. Nie, ja tego chyba jeszcze nie ogarnąłem. Tylko ja dopiero to będę ogarniał, z tego co mi się wydaje. Chyba że tu ona była? A nie, jest. Ta, ogarnąłem. Jeszcze mam 5 skóry, bo właśnie pozabijałem trochę świniaków. Więc jest nieźle. Tak naprawdę to podjarałem i ze świni. Podjarałem chałupę świni, z nich wypadły świnie i się zjarały. <laughs> Więc nieźle. Więc to było fajne. Gdzie jest tata? Tam. Dobra, tu mamy kamienie nasze. Trochę też grałem poza odcinkiem, nie jakoś bardzo dużo, ale coś się tam grało. Wywalmy sobie to, bo to jest nam niepotrzebne raczej. Kogo by tu pozdrowić? Pozdrawiam Kabelix, Matty Games, bo tak, Matty Games to teraz jest mój stały widz, więc naprawdę Cię pozdrawiam, jeśli to oglądasz, Matty Games. Jesteś koks mordą. Naprawdę jesteś koks mordeczką. Dziś właśnie wpadł też odcinek z tego creepy filmu na YouTubie, który był trochę creepy i trochę czasami zabawny, więc no, śmiesznie było. Śmiesznie właśnie było to nagrywać całkiem, bo to było nawet śmieszne w niektórych momentach. Tak naprawdę, więc dobra, idziemy łupać. Ja nie mogę już zrobić to ognisko. Tak, mogę. Łodźcie, patrzcie, patrzcie. Guse! Dobra, nie no, widzowie. Patrzcie, tutaj jest Guse i... Save Guse! Kurde. <laughs> Myślałem, że podpalę Guse. Nie wiem, czy to jest na pewno Guse, ale może to jest Guse. <laughs> Jutro będzie Halloween na Śmieszkowicach, o chyba około 16:30, a film wpadnie pewnie około 18:00. Nie, film ustawię na 19:00. Około. Więc no, około 19:00 jutro już możecie się spodziewać filmu z Halloween ze Śmieszkowic.
Tak, nie wiem, czy z Michała zapewne nie będzie, niestety. Michała zapewne nie będzie z Michałem tego odcinku, z Halloween na Śmieszkowicach, ale za to może będzie Adam. Tak, może będzie Adam. Nie było jeszcze tak naprawdę nigdy odcinka, gdzie tylko ja i Adam byliśmy. Więc no, nowość. Może będzie. Nie wiem, czy Adam jeszcze będzie mógł, ale może będzie. Dobra, już bym tu postawił to ognicho. Czy tu się da? Nie da. To trochę szlaka mamy. Dobra, a tu się da. To postawmy sobie tu. Nie, z tego co wiem, nie potrzebuję sobie tej słabszej maszyny. Tej. Bo po co? Jak mam tą. Więc no. Murki. Cutstone. Znaczy z tego się nie robi. Właśnie. Mam też tą Marble Suite. To już mam chesta, to sobie to mogę odłożyć. Bo ta, robimy nową bazę dziś. Naprawdę się tym jaram. Naprawdę szczerze się tym jaram. Dobra, otwieramy tą skrzynkę. Oj. Właśnie, Chestera też możemy sobie przenieść. Chodź tu, Chesterku, do naszej nowego miejsca na bazę. Ten odcinek akurat nie będzie aż taki długi. O, Chester, niech to będzie blisko mnie. O, tu sobie będzie. I fajnie rozłupimy sobie też tą skrzynkę. I po niej będą itki, więc wiecie co, ja sobie trochę opróżnię kół do tej skrzyni. Trochę mnie łeb boli, ale to nie problem, żeby nagrywać. Dla was, widzowie, to ja się mogę poświęcić zawsze. Tak. To lepiej może ja będę miał przy sobie. To w sumie też. Takie itemy, które są mi potrzebne, to będę miał przy sobie. A takie, które są mniej potrzebne, czy na przykład te, które właśnie odkładam, odłożę sobie. Cutstone. Jak się robią murek? Bo też chciałbym ogarnąć murek. Całkiem. Chciałbym ogarnąć murka. To tu możemy zostawić na pastwę losu. Oj, tu mamy sporo fajnych rzeczy, więc ja je zabiorę i zaraz przeniosę. Sporo... O, z tego się chyba... Nie, nie z tego się robi. Mamy też bumerang. Te stoniki możemy wywalić, bo mam w skrzynce. Więc co? No, przenosimy rzeczy. A nie, tu nie możemy. To muszę rozwalić. Czekajcie, bo mam trochę zawał. Czy jaki zawał? Trochę jestem zdezorientowany, co robić. A ja wiem, jak sobie oczyścić EQ troszkę. To postawić tu, a drzewka posadzić. Ja już nie pamiętam, jak się w to grało. Pff. Jak się w to grało? A tak. Pff. Dobra, ja już mam tu jakieś... Zapominam, jak to się grało. Myślałem, że w Minecrafta. Tak jak w Minecrafta chciałem przestawić na slotach, ale nie. Tak to niestety nie działa. Dobra. Idziemy rozwalić skrzynię. Dobra, hammer. O nie. To strasznie ta postać przeszkadza, jak ścina. Muszę tak stanąć. O. O, mamy dechy. Nie starczy oczywiście na skrzynkę. No nie. Ale mogę sobie ten... O, i już starczy.
O, dobra. Tu możemy zrobić sobie chesta. Tak trochę dalej od bazy. Czemu by nie? Jestem troszkę głodny. Oj, ognicho właśnie zgasło. Więc trochę creepy się robi, ale dobra. Odkładam niepotrzebne itemy. Dawno nie było tego Don't Starve. Jak chcecie, żeby było kolejny odcinek z Don't, zostawmy tutaj powiedzmy 18 łapek w górę. 18 łapek w górę. Może się uda, bo wy ostatnio niezłe zasięgi robicie na moim kanale. I przyznam to wam, że naprawdę nieźle wam idzie, jak chodzi o moje subskrypcje, bo dobiliśmy 450 subów, więc naprawdę wam dziękuję. Mamy już połowę do 500. Czekajcie, ja pamiętam, że na wakacjach wbiłem 400 subskrypcji. Tak, na wakacjach wbiłem 450, 400 subów. A jest już listopad prawie, że. Więc 3 miesiące. W 3 miesiące wbiliśmy 50 subów. To z moich obliczeń wynika, że możliwe bardzo, że za około kolejne 3 miesiące dobijemy 500 i będziemy nagrać z kamerką. Naprawdę nie mogę się doczekać, jak będę nagrywać z kamerką. Bardzo, będziemy musieli też pójść po jedzenie, z tego co ja tu widzę. Ale pierwsze musimy przetrwać noc. Tak. Mandragora tu jest, a w sumie mam mandragorę. To zabierzmy ją do oku. Tak profilaktycznie, jakbym był głodny bardzo. Dobra, ile już trwa filmik? 8 minut dopiero. Dopiero. Co dziwne. Bo tak naprawdę to my już zrobiliśmy główną część odcinka. Dobra, dodajemy do ognicha. My już zrobiliśmy to, co mieliśmy. <laughs> Tak naprawdę. Możemy jeszcze ogarnąć mury. Ale jak je się robi, nie pamiętam. Ja już sobie tu nadstawię lepiej. A w sumie pochodnie sobie nadstawię. Mogę nie marnować w sumie drewno. Trochę zlamiłem. Mogę dać sobie pochodnie, jak już ją miałem. Ale dobra. Już to drewno powinno dociągnąć do końca nocy. Dociągnie. Raczej na luzie dociągnie. Tak. Dociągnęło. Jeszcze się pewnie chwilę będzie jarać. Więc dobra, bierzemy. Chciałem też skosić drzewka. Jeśli mnie nawiedzi ten. Jeśli mnie nawiedzi drzewiec, to ten odcinek będzie się nazywać nawiedził mnie pierwszy boss. Na nowym survival na przykład. Ale żebym nie wykrakał, bo naprawdę drzewców się boję. Walka z drzewcami będzie ciężka. Ja sobie odłożyłem to Marble Suite. Mogłem tego nie robić. Szczerze, bo trochę postąpiłem źle. Bo jakby mnie atakowała na przykład wilki, to pobiegłbym do bawołów. <laughs> Tak, pobiegłbym do bawołów.
Nie zbieraj tego patyka. Ono tu musi być. Dobra, Marble Sweet, muszę to mieć. Tak profilaktycznie wokół będę to miał, bo się trochę cykam. A dobra, idziemy zbierać jedzonko. Tu już widzimy pierwsze kandydaty do zebrania. Oczywiście to przepalimy. Prawda, fajnie, że ta seria się rozwija, bo widzę, że wam się całkiem podoba ta seria, ale największe zasięgi są pod Śmieszkowicami, z czego wam naprawdę dziękuję, bo widzę tutaj, że pod normalnymi filmami jest tak przeciętnie 15 łapek w górę, a pod Śmieszkowicami tak 20 ileś, więc naprawdę widzę, że wam się Śmieszkowice podobają. I dobrze, bo lubię, bardzo przyjemnie mi się nagrywa Śmieszkowice. Wam mam nadzieję, że się fajnie je ogląda. Jeśli tak, możecie napisać. Coś podejrzewam, że teraz to oglądasz, Mati Games. Jeśli to oglądasz, to jesteś koksem. Pamiętaj to do końca życia. Jak będziesz staruszkiem, przypomnij sobie, że Primax mówił, że jesteś cool gość. Tak. To przekaz do ciebie. Nie, nie, nie. On zjada mi jagody. On będzie mi jagodki zjadał. Ta, żaby go zaatakują. Żaby! Tym razem jestem po waszych stronie. Będę musiał też zaatakować tych dziadów, którzy są tu? Nie, oni chyba tu nie byli. Tu oni byli? Tak, tu. Te dziady mechaniczne. Będę musiał... Co to? Biega bro... Hey Drying? Co? Suszarka! Suszarka! Co jest? Czemu to jest tak... O, leży se suszarka. Tak luzem. Nie wiem. Ale trochę mnie to zdziwiło. <laughs> Ale dobra. Tak se luzem leżała suszarka. Dziwne. Ile tu jest żabich hut? Ty, no ile tego tu jest dziadostwa jednego? Czy ja już tu zwiedzałem? Ta. To już jest zwiedzone. Zanim mi pony, little boy. Co to? Co tu się podziało? Czemu są jakieś dziwactwa? Old radio? What it do? Co jest? Znajduję jakieś dziwactwa na tym świecie. Nie wiem. Jest to trochę dziwne i podejrzane, ale... Nie wiem. Chyba ten film się będzie nazywać Poszukuję gratów. <laughs> Nie, no nie, ale... Ale no poszukuję gratów. Dziwne rzeczy się mi tu przytrafiają. Pierwsza suszarka, teraz jakieś radio? Może to jakiś event halloweenowy? A co w sumie suszarka ma do Halloween? Tego to ja nie wiem. Ale na pewno jej tu nie było, bo bym ją zebrał. A ona tu jest. Więc dziwne. Dziwne, naprawdę dziwne. O kurde.
Anyone send me funny. A dobra, nie będę śpiewać. What? Co tu jest? This game is auto-paused. O, dodali w update'cie, że jak się ma mapę, to jest zapauzowane? Ile tu jest żabich łód? Co tu się dzieje? Impreza jakaś. Wow, impreza bambików tu się jest. The game is auto-paused. Aha, czyli teraz dodali, że jest zapauzowane. Wcześniej pisało, że nie jest. To fajnie, fajnie. Dobra, idziemy do bazy. Idziemy do naszej bazy. Chyba robić murki. Zebraliśmy jedzonka, trochę przepalimy sobie jagódki. I będzie fajnie. I już jest fajnie nawet. Dobra, ile to trwa? 13 minut. To będzie trwało tak 20 ileś. Kiedyś filmy trwały 40, ale teraz według mnie to sensu za bardzo nie ma, żeby filmy trwały 40 minut. Bo mało komu się chce to oglądać. To się da spalić? Nie. Mało komu się... Coś podejrzewam, że mało komu się chce oglądać taki 40-minutowy film. Ja czasami oglądam siebie samego. Dobra, tyle starczy. Resztę odłóżmy. Na następny odcinek spróbuję... Oj, kichłem. Ja dziwnie kicham, wiem. <laughs> Nie musicie mi tego wypominać w komentarzach. Wiem, że ja dziwnie kicham. Dobra, tu daję szare. Co to? A, myślałam przez chwilę, że to jest ten podstawowe. Te podstawowe alchemii magii. Ale to nie jest. Znowu się dałem nabrać, że to jest to podstawowe. Czemu? Czemu tak? Boards. Chcę zrobić kolejną, wiecie, skrzynkę, bo mi tu marno zeku jest. Ale dobra, na razie nie. Widzę, że marno to tu jest z moim głodem, który krok po kroku się zmniejsza. Czekajcie, jednak sobie przepalę te... Tutaj one są. Przepalę sobie jednak te 10 jagód, dopóki jest ognicho. Dopóki jest ognisko, to warto sobie przepalić. Wszystko przepalimy. Wszystko przepalimy, czemu nie? Dobra, cyk, 11. Mamy to, więc dobra. Jak się robiło te murki dziadowskie? Z cutstone'u, z czego czymś się wydaje. Dobra, tu były murki, stone. Ta, z dwóch cutstone'ów. To się ogarnie. Nie powinno to być trudne. A czekajcie, ja mam cutstone. I mam kamyki. Dobra, mogę zrobić cutstone'iki. Więc zróbmy. Cutstone'y. Wow. Oj, już się nie da. I teraz zróbmy murki. Może zrobić tylko jeden. Ale dobra, wyszło nam 6 z tego. Wow, zapomniałem, że aż 6 z tego wyłazi. Dobra, gdzieś tu się będzie kończyć ta baza. No.
Tutaj trzeba full skupienie, żebym nie zrobił dziury. A szybko się te murki tracą za to. Wejście do bazy będzie takie na ukosie takie. To będzie fajne według mnie bardzo. Mam nadzieję, że w ogóle w tej zimie nie Derklops mnie nie nawiedzi, bo jeśli tak, to się wkurzę. Ale podobno jeśli Derklops zniszczy, czyli ten Yetius, który mnie zabił na moim starym survivalu, podobno jeśli on zniszczy przynajmniej 5 struktur, które postawił gracz, to może się nawet zniknąć. Totalnie po czasie, jak gdzieś odejdziesz daleko, to on może nawet zniknąć i jeśli się pojawi, to ja tak właśnie zrobię. Co to? Beeswax. Dziwne jakieś dziwactwo. Dobra. It's getting late. Robi się już ciemno. Fajnie było, gdyby w Halloweenowe noce, na przykład dzień przed Halloween, był taki special, że na przykład w Don't Starve, a w sumie pochodnie zmarnujemy. Albo nie, bo ją mam na zapas, jakbym była szybko noc, a ja bym nie mógł zrobić ogniska. To zdąży... Chyba powinno. Chyba powinno zdążyć dokonać tego. Chester, czemu ty nie idziesz spać? Właśnie on też ma na imię Chester. Tak jak ten typ z tych strasznych filmów. Nieźle. Dobra. Ajajaj, Chester, czemu ty spać nie idziesz? Chyba mu się nie chce spać, widzowie. No. Mu się nie chce spać, z tego co ja widzę. O, starczyło nawet. Taki ogienek w sumie długo starcza. Dobra. Nowy ranek, nowy ja, więc idziemy. Kilof sobie zapasowo od razu mógłbym zrobić. Mam go w tej skrzynce, oczywiście, że nie. Mam go w tej, ja zawsze muszę wybrać tą, w której akurat tego nie mam. Ale to już ja jestem. Tak, ja już mam. Niestety, kurde, dwa patyki. No to niestety nie. Tego patyka nie zbierę. To jest patyk miłości. Czemu patyk miłości? Nie, to jest patyk... Nie wiem, patyk mojej bazy. To jest mój patyk. Taki bardzo ważny. O czym ja gadam w ogóle? Nie wiem, o dziwnych rzeczach gadam. Więc dobra, idziemy nakopać kamień i robimy sobie... Zamurujemy sobie całą bazę. Dobra, ile to trwa? 17 minut! Jednak będzie trwało trochę dłużej. Zawsze trwa trochę dłużej. No! Kolejne! To i kokobra. Co? Ogon kobry? Może da się z niego zrobić broń? What? To i kobra. A nie, to jest... Co jest? To jest jakieś... Gdzie... Zabawkowa kobra. Tu nawiedza chyba na tym świecie mnie coś. Jakaś suszarka, zabawkowa kobra? Jakieś dzieci... Jakiś nubek chyba, co mnie nawiedza. Nub jakiś. Ej! To mnie gdzieś prowadzi? Kolejna suszarka.
Ej, no, ja zrobię sobie chyba skrzynkę badawczą, bo naprawdę dziwne rzeczy. Co jest grane? Idę oczywiście po tą suszarę, ja będę je zbierał. Ja kolekcjonuję takie dziwactwa. Będę miał skrzynkę z dziwactwami na tym survivalu. Ta, skrzynka z dziwactwami, ale dziwne, czemu tak wiele tego tu jest? Nie wiem. Nie wiem, ale to dziwne. I creepy trochę. Oj, ps. Pęknął mi już kilof. Ajajaj. Dobra, starczy mi. Czy tu jeszcze będzie jakieś dziwne zabawki? Szczerze wątpię, więc dobra, wróćmy się do bazy. Wróćmy się do bazy. Jeszcze ten kamień sobie przygarnę. Może się przyda. Może. Dobra, możemy zrobić cutstone. O, nawet możemy bez maliny. O, i z tego będzie dużo murków. Ta, z tego będzie chyba 12 murków. Z tego, czego się nie mylę, to będzie 12 murków. Nie. Kurczaki. A nie, starczy. Co jest? 18 murów. No i to ja rozumiem, ludzie, a nie jakieś 6. 18 to jest dobra liczba. Ta. Tam jeszcze coś jest. Bulkelp. A nie, to jest jakiś winorośl. Myślałem, że jakaś znowu zabawa dziwna. Zabawka. Dobra, tu była moja stara baza. A została ona przeniesiona w to miejsce. Jest według mnie dużo lepiej. Powycinam sobie drzewa z mojej posiadłości, bo ja tyle ich tu posadziłem niepotrzebnie. Ja się boję drzewca. Naprawdę, boję się drzewca. Najlepiej to jest chyba podpalić drzewca, bo to jest drewno w końcu. To dużo da. I chyba mam to pochodnie właśnie po to. Boję się o drzewca, bo teraz będę dużo wycinać drzew, a on jest dosyć częsty. To jest najczęstszy boss, z czego co mi się wydaje. To jest najczęstszy boss. Zarazem najsłabszy, ale i tak się go boję. Nie jest taki dobry jak na przykład Deerclops, nie. Nie aż tak, bez przesady. Dobra, stawiamy mury. Tylko muszę je postawić dobrze. Ups, wywaliłem. Aj, bambik ze mnie. Tak się budowało. Tak, dobra. No kurwy. Łopata w dłoń. Łopata, łopata, łopata. Odłóżmy tu suszarę. Będę kolekcjonował takie rzeczy. Zrobię sobie osobną skrzynkę. Jeszcze na tym odcinku chyba. Właśnie po takie dziwactwa. Nie wiem naprawdę, co to jest. Nie wiem, ale to jest dziwne. Ups, siekiera. Dobra, nie będę śpiewał. Jeśli znacie tę piosenkę, którą teraz zaśpiewałem, napiszcie w komentarzu znam. Razy kopia.
Dobra, nie będę śpiewał. Coś się wciągłem w to śpiewanko. Dobra, i kolejna chyba już będzie tu ściana. No, nie będzie to jakaś duża baza. Bo po co mi duża? Czy to starczy jeszcze na dobudowanie całej bazy? Na obmurowanie raczej całej bazy? Mam nadzieję. Mam nadzieję, ale chyba nie. No to nie starczy. Minimalnie chyba nie starczy. Kurde, jak to wyciąć? Jak to? Ugh. Łopatą chyba. Oj, to ja mam łopatę. Tak, łopatą. Uff. O, krzaczek tego. Zaznaczmy. Dobra, może to starczy? No czemu wszystko mi przeszkadza? Ej, to chyba starczy idealnie. Nie, będzie taka mała szpareczka. Z tego, co mi się wydaje. Nie. Ideal. Mur do murka starczyło, idealnie. Jest, patrzcie. I to jest dużo lepsza baza. Według mnie ta baza już się zapowiada dużo lepiej. Możecie napisać, czy według was tamta była lepsza. O nie, ja tak to zasadziłem. To tu będę miał moją farmę trawy. No, co ja robię? Co ja robię? Dobra, tu będzie moja farma trawy. Miałem gdzieś kupę bawoła. Nie, ja je wywaliłem. Aj, szkoda. Mogę je zestakować? Tak. Można je zestakować. Dobra, jeszcze wykorzystam wieczór i narąbię drewna, co mi starczy chyba na jedno drzewo. Co najmniej na jedno, albo nawet nie na jedno. Nie, na jedno starczy, na dwa może nawet. No, na dwa to chyba jednak nie. Na dwa drzewa to chyba jednak nie starczy. Bum, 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 please, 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 please. Bum, nie ma. Ej, tam są te ślady tego dziada. Właśnie mi się mega przydadzą. Potrzebuję na tam. Co? Jo, jak się zesrałem, że się robi ciemno. Nawet nie wiecie. Tak mnie zabolał brzuch. Tak się ma, że właśnie tak zabala. Tak zaczyna boleć lekko brzuch. Ja już jestem doświadczonym graczem tutaj naszego Don't Starve'a i wiem, że skrzynkę się robi w taki sposób, ale zrobimy ją rano, bo się boję, że mnie noc zastanie. Niespodziewanie, więc dodajmy do paliwa. Ciekawe, czy coś się odwali w tym odcinku, czy tylko przeniesiemy bazę. Ciekawe. Dobra, to powinno starczyć. Oj, przerąbałem w mikro. Dobra, więc robimy skrzynkę. A nawet jeśli nie starczy, to zdąży się zrobić dzień, zanim mnie zabije. O. Tu zrobimy sobie chest. Dobra. Tu może być chest, tam obojętne. I to jest chest na nasze dziwactwo.
Trochę się boję, że to nie starczy. Nie no, starczy. Nawet jak zgaśnie, to starczy. Dobra, K jest to? Tu. Czy my znaleźliśmy jeszcze inne dziwactwo oprócz tej kobry i szuszary? Tak, znaleźliśmy radio. Stare radio. O, a nie, od. Myślałem, że old. Dobra, tu mamy skrzynkę z dziwactwami. Żeby to wyglądało tak lepiej, to to rozłączę. Nie umiem rozłączać w tej grze. Tak się to chyba robi? Nie. Nie wiem, napiszcie, jak to się rozłącza, chociaż wy pewnie też nie wiedziecie. Nie będziecie wiedzieć. Ale dobra, ile trwa ten film? 25 minut, więc będziemy kończyć. Chyba. Będę musiał ogarnąć tą. Ogarnę sobie hambat. Będę musiał znowu zapolować na świnki. I w kolejnym odcinku już powinienem mieć hambat. Czyli już wam mówię, co to. Patrzcie. Patrzcie, hambat. It takes food to make food. Tak. Trzeba i mam też skórę, więc to nie będzie problem. To też mam i mica nie mam i będę musiał to ogarnąć. I zrobię sobie po prostu pałkę z mięsa. Nie wiem, czy to jest dobre. A to? Warning light for a night. Wow. Co by się jeszcze przydało zrobić? Bumerang. Ale jak działa bumerang? Ja nie wiem. Na daleko powinien być. Nie wiem, kiedyś go przetestujemy, ale to nie na ten odcinek. Więc jak wam się podobało, to oczywiście polecam zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby przychodziło wam na telefon normalnie powiadomienie o nowym filmie. Więc co, ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!